Eliza, wpływowa właścicielka luksusowego salonu sprzedaży samochodów, postanowiła odbyć staż incognito, aby dowiedzieć się, kto tak naprawdę przyczynił się do sukcesu jej firmy. Ale nie spodziewała się, że zwykły pracownik tak bardzo zwróci jej uwagę, i to nie tylko ze względu na swoją pracę. Pomiędzy wyzwaniami, sekretami i zakazanym uczuciem, stanęła przed wyborem, który miał wszystko zmienić. Czy miłość i ambicja mogą iść w parze? Czy strach przed tym, że nie jesteśmy wystarczająco dobrzy, będzie przemawiał głośniej? Ogromny salon samochodowy lśnił światłami z każdej strony. Wszędzie wisiały kolorowe plakaty i banery, zachęcające odwiedzających do zakupu nowego auta. Eliza weszła powoli, trochę zdenerwowana. Przechodząc między błyszczącymi samochodami, podeszła do recepcji. Za ladą młoda kobieta malowała usta szminką, patrząc w kieszonkowe lusterko. Eliza cicho odchrząknęła, żeby zwrócić na siebie uwagę. Recepcjonistka zmrużyła oczy, zirytowana. Czego chcesz? Zapytała niecierpliwie. Ja. Przyszłam na staż. Centrala mnie wysłała. Oto moje dokumenty, odpowiedziała Eliza niepewnie, podając papiery. Recepcjonistka nawet na nie nie spojrzała i zawołała na kogoś z sali. Brandon, zabierz nową. Nadal nakładała szminkę, jakby to było o wiele ważniejsze niż wszystko inne wokół. W stronę recepcji powoli podszedł elegancko ubrany młody mężczyzna. Obejrzał Elizę od stóp do głów i uśmiechnął się z lekką drwiną. Jestem Brandon, starszy menedżer. To ty jesteś nową stażystką. Eliza skinęła głową, a on kazał jej iść za sobą, żeby oprowadzić ją po salonie. Po drodze minęli kilku menedżerów siedzących na kanapie, wpatrzonych w ekrany swoich telefonów. Eliza rozejrzała się i zauważyła kilku klientów wyglądających na zagubionych, oglądających samochody. Dlaczego nikt do nich nie podchodzi? Zapytała z zaciekawieniem. Brandon przewrócił oczami. Ach, ci. To nie są prawdziwi klienci. Chodzą, patrzą, zadają tysiące pytań, a potem i tak wychodzą bez kupowania. Ale skąd wiecie, że nie chcą kupić, skoro nikt z nimi nie rozmawia? Brandon westchnął z irytacją. No dobra, skoro myślisz, że jesteś taka mądra, to idź i spróbuj sama. Bez wahania Eliza podeszła do mężczyzny oglądającego tańszy model S U V-a, cierpliwie wyjaśniła mu wszystkie zalety i wady auta, a na koniec zaproponowała trochę lepszy model. Mężczyzna był tak zadowolony, że zdecydował się na zakup. Pozostali menedżerowie patrzyli na nią z niedowierzaniem. Brandon zagwizdał i powiedział: Całkiem nieźle. Klient niezbyt duży, ale przynajmniej coś sprzedałaś. Eliza milczała. Nagle do salonu wszedł elegancki mężczyzna, który na pierwszy rzut oka wyglądał na bardzo bogatego.
W tej samej chwili wszyscy menedżerowie, włącznie z Brandonem, rzucili się do niego, próbując zwrócić na siebie jego uwagę. Jednak klient tylko z niesmakiem oglądał samochody, pokręcił głową i wyszedł bez kupowania czegokolwiek. Rozczarowani menedżerowie wrócili na swoje miejsca i dalej ignorowali skromniej ubranych klientów. Ale jeden młody mężczyzna wciąż pracował. Rozmawiał z ludźmi, odpowiadał na pytania i pokazywał różne modele. Nawet gdy klienci mówili, że muszą się jeszcze zastanowić, on się nie zniechęcał i dalej robił swoje. Zaciekawiona, Eliza zapytała Brandona. Kto to? Brandon znowu westchnął. Ach, to Sean, ten nowy. Lata w te i z powrotem, jakby pracował więcej niż wszyscy inni razem wzięci. Eliza uśmiechnęła się. Wyglądało na to, że nie tylko ona uważała, że każdy klient zasługuje na uwagę. Starsza kobieta, skromnie ubrana, weszła do salonu samochodowego, rozglądając się, jakby szukała pomocy. Jej wzrok zatrzymał się na recepcjonistce, więc podeszła do niej z nadzieją. Czego pani potrzebuje? Mam wezwać karetkę? Zapytała recepcjonistka, śmiejąc się drwiąco. Starsza pani uśmiechnęła się cierpliwie i odpowiedziała. Nie, kochana, dzięki Bogu czuję się dobrze. Właściwie chciałabym kupić samochód. Recepcjonistka zrobiła wielkie oczy ze zdziwienia i zawołała do menedżerów. Hej, chłopaki, mamy nową klientkę. Pracownicy zaczęli się śmiać i żartować, wyśmiewając starszą kobietę. Sean, który to wszystko słyszał, poczuł złość. Nie wstyd wam. To starsza pani. Okażcie jej trochę szacunku. Nie macie własnych babć. Brandon, jeden z pracowników, prychnął drwiąco. Jaki ty jesteś szlachetny. Ale spójrz na nią, wygląda jak biedna staruszka z małej wioski, żyjąca z nędznej emerytury. Jeśli chcesz marnować swój czas, to proszę bardzo. Sean zignorował go i pobiegł pomóc starszej pani, która a nie otrzymawszy żadnej pomocy, wyszła już z salonu. Zmęczona usiadła na ławce niedaleko. Wtedy Sean i jego koleżanka Eliza podeszli do niej. Czy źle się pani czuje? Zapytał Sean z troską. Starsza pani uśmiechnęła się łagodnie. Och, mój drogi, jestem już tak stara, że rzadko czuję się dobrze, więc nie martwcie się o mnie, kropka. Eliza, zaciekawiona, zapytała, a dlaczego przyszła pani do salonu? Starsza pani westchnęła głęboko i zaczęła opowiadać swoją historię. Nazywała się pani Hudson i wiele lat temu straciła jedynego syna z powodu głupiej kłótni.
Wyjechał na północ do pracy i czasami do niej dzwonił, mówiąc, że mieszka z kobietą i ma syna. Z czasem ich relacje się poprawiły i syn obiecał, że przyjedzie z rodziną i przedstawi jej wnuka. Jednak pewnego dnia zadzwonił telefon. Obca kobieta przekazała jej straszną wiadomość, jej syn zginął tragicznie. Poprosiła o pozwolenie na pochowanie go w mieście, w którym mieszkał ze swoją rodziną. Pani Hudson była tak zdruzgotana, że doznała ataku serca i spędziła ponad miesiąc w szpitalu. Kiedy została wypisana, pogrzeb już się odbył. Minęło piętnaście lat. Nigdy nie widziała swojego wnuka. Jej stan zdrowia nie pozwalał na dalekie podróże, ale nigdy nie straciła nadziei, że kiedyś go zobaczy. Dlatego zrobiła coś wyjątkowego, przez wszystkie te lata oszczędzała część swojej emerytury, aby kupić dla niego prezent. I wczoraj w końcu telefon zadzwonił ponownie. Jej wnuk, który właśnie skończył osiemnaście lat, zadzwonił, by powiedzieć, że przyjedzie ją odwiedzić. Więc przyszłam tutaj, żeby wybrać dla niego samochód. Ale zupełnie się na tym nie znam, powiedziała smutno. Sean uśmiechnął się i zdecydowanie wstał. A ja się znam. Chodźmy. Pomogę pani wybrać idealny samochód dla wnuka. Następnie podał rękę pani Hudson, gotowy, by spełnić jej marzenie. Eliza obserwowała z uśmiechem, jak Sean delikatnie podtrzymując starszą panią za ramię, prowadził ją między błyszczącymi samochodami. Tłumaczył jej wszystko w jak najprostszy sposób, aby mogła dobrze zrozumieć. Tymczasem inni menedżerowie robili głupie żarty, ale Eliza to ignorowała i nadal uważnie obserwowała pracę Shona. Po pewnym czasie pani Hudson, kierując się sugestią młodego mężczyzny, wybrała dość drogi samochód sportowy i udała się do biura, aby sfinalizować zakup. Wtedy Sean wpadł na pomysł. Paola, czy moglibyśmy dać pani Hudson jakiś rabat? W końcu jest emerytką i płaci całą kwotę od razu. Paola, administratorka, burknęła. Rabat. Nie ma takiej zasady. Poza tym ona nie będzie naszym stałym klientem. Starsza pani potwierdziła nieco zakłopotana, że rzeczywiście odkładała pieniądze na ten samochód przez lata i nie zamierza kupować kolejnego. Eliza zaproponowała. Zadzwońmy do właścicielki salonu i zapytajmy, czy zgodzi się na rabat. Paola przewróciła oczami. Oszalałaś. Nie będę niepokoić kogoś tak ważnego taką błahostką. Lubię swoją pracę. Jeśli tak ci zależy, to sama dzwoń. Eliza spojrzała na Shonę i powiedziała. Sean, masz odwagę. Zadzwoń i zapytaj. Bez wahania Sean wziął numer właścicielki salonu i zadzwonił. Wszyscy ignorowali rozmowę, dopóki telefon Elizy nie zadzwonił, a poważny głos w słuchawce powiedział. Sean, już wiem, w czym problem. Wszyscy menedżerowie spojrzeli zszokowani na stażystę. Głos w telefonie kontynuował. Paola, natychmiast daj pani Hudson piętnaście procent rabatu, a od jutra jesteś zwolniona.
Kobieta zamarła. Właścicielka salonu nie skończyła. A wy, moi drodzy pracownicy, dostajecie upomnienie do akt i tracicie premię za ten miesiąc. To wasza ostatnia szansa. Nie potrzebuję leniwych i aroganckich pracowników. Potem jej głos złagodniał. Sean, dziękuję ci za doskonałą pracę. Pokazałeś, że jesteś uprzejmą, troskliwą i profesjonalną osobą. Od dziś jesteś nowym starszym menedżerem. Przyjmujesz stanowisko. Sean, wciąż w szoku, tylko skinął głową. Pani Hudson uśmiechnęła się, podziękowała Elizie i pogratulowała Seanowi. Minął rok od tego niezapomnianego dnia. Eliza teraz często odwiedzała salon, nie musząc się już ukrywać. Sean doskonale zarządzał firmą, a salon zaczął przynosić większe zyski niż kiedykolwiek. On i Eliza często zostawali po godzinach, omawiając pomysły na poprawę sprzedaży. Z czasem Sean zdał sobie sprawę, że te spotkania już mu nie wystarczają. Serce biło mu szybciej. Gdy widział Elizę, robił się nerwowy i gdy próbował coś powiedzieć, jąkał się. Dlaczego tak trudno wyznać, co czuje? Myślał. Ale nawet jeśli bym to zrobił, czy to coś zmieni? W końcu jestem tylko menedżerem w jej firmie. Ale czy Eliza myślała tak samo? Sean zawsze uważał, że Eliza jest niesamowita. Ale myślał sobie, ona jest dla mnie za dobra. Lepiej się nie kompromitować. Mimo to coś w środku mówiło mu, że musi podjąć decyzję. Albo wyzna jej wszystko, albo na zawsze zapomni. Pewnego dnia Eliza zaprosiła go do restauracji. Kiedy przybył, Sean już tam czekał. Był zaskoczony, gdy uśmiechnęła się i powiedziała: Sean, jestem bardzo zadowolona z twojej pracy. Chcę awansować cię na dyrektora salonu samochodowego. Przyjmujesz? Sean zamarł. Powinien skakać z radości, ale zamiast tego wziął głęboki oddech i odpowiedział. Przepraszam, Elizo. Nie mogę przyjąć tej propozycji. Właściwie chcę, żebyś podpisała moje wypowiedzenie. Eliza otworzyła szeroko oczy. Co? Ale dlaczego? Zrobiłam coś nie tak. Z bijącym sercem Sean w końcu zebrał się na odwagę. Elizo, nie mogę już dłużej tego ukrywać. Kocham cię. Od pierwszego dnia, gdy cię zobaczyłem. Ku jego zdziwieniu, Eliza uśmiechnęła się i zażartowała. Dopiero teraz to mówisz. Czekałam na to sześć miesięcy. Ale nie mogłam cię do tego zmuszać. Za długo zwlekałeś, Sean. Zamarł. Więc nie odrzucasz mnie. Oczywiście, że nie. Powiedziała ze śmiechem. Ja też coś do ciebie czuję, ale to nie ja mogłam wyznać pierwsza. Sean wziął głęboki oddech, zdecydowany. W takim razie mam jeszcze większy powód, żeby odejść. Ty jesteś szefową, ja tylko zwykłym pracownikiem. To nie jest fair. Muszę zbudować swoją karierę, zanim będę ciebie godny. Eliza nie mogła powstrzymać śmiechu.
O, Sean, jesteś taki uparty. Spójrz, to właśnie dzięki tobie mój salon samochodowy osiągnął zyski, o jakich marzą wszyscy właściciele. Jeśli ktoś zasługuje na ten awans, to właśnie ty. A poza tym jesteś mężczyzną, którego kocham. Puściła do niego oczko i dodała. No dalej, bądź odważny. Odwaga podbija świat. Sześć miesięcy później Sean i Eliza wzięli ślub na wspaniałej uroczystości, na którą zaprosili wszystkich pracowników salonu. W tłumie były menedżer, Brandon, patrzył na Seana z zazdrością i mruknął pod nosem. Co za szczęściarz! To ja powinienem być na jego miejscu. Ale Sean i Eliza byli zbyt szczęśliwi, by przejmować się zazdrośnikami. W końcu miłość i odwaga zawsze zwyciężają.